Clippersi wygrywają z Denver Nuggets, a sam Nikola Jokic rzuca 9 na 32 z gry. Ivica Zubac na pewno zyskał sobie ogromnie dużo szacunku. Już przed samym spotkaniem wiedziałem o tym i chyba każdy wiedział, że jest to jeden z lepszych matchupów na Nikolę Jokicia ze względu na to, jakie gabaryty ma sam Zubac, a ma ich wiele, sporo i było to widać przez cały mecz, całe spotkanie. Zawsze, gdy ci dwaj na siebie grają, no to Jokic ma gorszy mecz, albo przynajmniej można tak powiedzieć, że gorzej mu trafić piłkę do kosza ze względu na zasięg ramion Zubaca i to, ile waży. Widzieliśmy mnóstwo akcji, kiedy po prostu kontestował ładnie rzuty Jokicia i mogło to się po prostu podobać. Ale nie możemy też mówić o tym, że Nikola Jokic zagrał źle, w sensie, że dochodził do złych pozycji dla oddania rzutu. Za każdym razem praktycznie można było zobaczyć, że są to typowe pozycje dla Nikoli Jokicia. Nie wiem, czemu oddał aż 32 rzuty, forsował to wszystko. Ja nie jestem zdania jak wszyscy, którzy próbują go klepać po plecach i oczywiście głaskać po główce, mówiąc, że Nikola Jokic nie zależy mu na statystykach. Po dwóch ostatnich meczach, jak je skomentowałem, widzę, że zależy mu na statystykach. Raz brakowało mu jednej asysty i został 5 minut, mimo tego, że wygrywali chyba 30 punktami i nie było to w kapie NBA, gdzie liczą się różnice punktowe, więc jeżeli mówicie o tym gościu, że nie liczą się dla niego statystyki, no to polecam obejrzeć sobie jego dwa ostatnie spotkania, które skomentowałem, ale dobra, wróćmy do już koszykówki, ponieważ Denver Nuggets zaczęło cały mecz poprawnie. Musimy zaznaczyć to, że Jamal Murray wrócił już po kontuzji kostki, dokładnie, miał kontuzję kostki i wypadł na dwa spotkania, a wcześniej miał jeszcze hamstring, czyli udo, z tyłu uda tutaj. I wrócił, wygląda niesamowicie, perfekcyjnie i już zaczęła się ta gra tworzyć dla Nuggets po ich screenach. Co ciekawe, Norman Powell jako pierwszy zawodnik, jakiego słyszę w meczach, które komentuję, wspomniał o nomenklaturze koszykarskiej i nazwał dosłownie pin down screen. Dokładnie, ktoś w końcu nazywa screeny po imieniach i widzieliśmy bardzo dużo tak zwanych pin down screenów czy flare screenów ze strony Nuggets. One są ciągle grane, szczególnie Golden State Warriors lubi grać flare screeny dla Stepha Curry'ego. Mam nadzieję, że teraz jakieś przerzutki będą dla Was, czym są te screeny, bo każdy moim zdaniem fan koszykówki powinien wiedzieć, żeby łatwiej po prostu patrzeć na boisko i wszystko na nim widzieć. Ale dobra, w pierwszej połowie bardzo dużo widzieliśmy właśnie zasłon od Denver Nuggets, oczywiście bez piłki, wychodzenie właśnie za zasłony z pod pain'a, żeby uzyskać podania i Norman Powell sam stwierdził, że muszą na to zwrócić uwagę już w drugiej połowie, każdy zespół musi na to zwracać uwagę i rzeczywiście to zrobili. Druga i trzecia linia defensywy o wiele lepiej radziła sobie już z tymi screenami, pomagali każdemu zawodnikowi, który się wychylał, żeby uciec z piłką już i to naprawdę przyczyniło się do tego, że tych screenów było o wiele, o wiele mniej w drugiej połowie i praktycznie nie było ich widać. Denver Nuggets zaczęło grać prostą grę po zasłonie. Wiadomo, że te ich proste gry są i tak bardzo szkodliwe, bo Jokic jest wielki, on z Murrayem czy nawet Kentaviousem Caldwell-Popem może stawiać sobie tych zasłon od groma przez 15 sekund w jednej akcji i nikt się nie będzie tym za bardzo przejmował, czy wygląda to źle, czy nie, bo w końcu piłka znajdzie miejsce w koszu. I tak miało być dzisiaj. Nikola Jokic naprawdę miał ładne momenty, żeby oddać rzut, jednak po prostu dzisiaj mu nie wchodziło. 9 na 32 z gry, jeszcze raz powtórzę, 28%. No, nie jego dzień, ale nie możemy na to patrzeć w taki sposób, że gra była źle rozgrywana, bo wszystko tam grało. Nie mówię o oczywiście turnoversach, których Nuggets zrobiło dzisiaj 11. Były to ryzykowne po prostu podania, które zwykle im wychodzą, a dzisiaj by jakiś brak skupienia, nie wiem, jak to można wytłumaczyć. Na pewno nie chodzi o to, że Clippersi zagrali najlepszą defensywę w sezonie, nie. Również się mylili, Harden dalej jest workiem ziemniaków, więc na to nie zwracajmy uwagi. Jednak poprawili swoją grę, a chyba przez ten brak jakiegoś skupienia Jokicia mogliśmy zobaczyć wynik, jaki widzimy już na samym finale. Aaron Gordon niewidoczny był w drugiej połowie. Coś mu się stało w chyba drugiej kwarcie i troszkę nam kulał na boisku, dlatego też może mniej agresji można było od niego zobaczyć od drugiej połowy. Michael Porter Jr. po screenach bez piłki oczywiście ładnie rzuca sobie pull-up mid-range jumpery, 4 na 5 za 3, także ratował zespół wszędzie, można powiedzieć. Nie rzucili aż tak dużo trójek Denver Nuggets, no ale oni są zespołem, który nie lubi aż tak dużo rzucać. Oni, tak jak już wcześniej wspominałem i wszyscy to wiedzą, polegają na tych wejściach po zasłonach bez piłek na kosz, które pozwalają im po prostu rozrzucać piłki na obwód i nie tylko. Nikola Jokic ma zmiennika, który nazywa się DeAndre Jordan. Zagrał kolejny sobie mecz na LA Clippers w Crypto.com. Wcześniej rzucił te fajne 23 punkty. Dzisiaj niestety nie dostał tyle czasu, no bo wtedy nie było Jokicia. Zagrał 10 minut, 2 na 6 z gry, ale te 4 punkty to są wsady i to po layupach, także fani Clippersów, Lob City mogą się cieszyć tym, co zobaczyli na pewno przez te parę sekund, ale teraz skupmy się na LA Clippers, ponieważ jest to zespół, który, można rzec, nie jest ciekawy do analizy ze względu na to, że grają ciągle to samo, mają tak utalentowanych graczy, że nie potrzebują grać za bardzo zasłon bez piłek, nie potrzebują sobie robić sztucznie, że tak to powiem, miejsca, bo naturalnie tworzone jest miejsce przez to, że mają Kawhi Leonarda, Paula George'a i Jamesa Hardena, którzy dwoma kozłami, jednym stepem potrafią zgubić obrońcę, a nawet po prostu skupić na siebie więcej obrony i powstają dziury, dzięki którym można już rozwijać akcję w ataku i powstają nam ładne rzuty po prostu. Tak to też było dzisiaj. Dużo bardzo izolacji było granych. Paul George potrafił ratować zespół niesamowitymi rzutami. Kawhi Leonard zawsze gra w podobnym stylu, czyli mid-range jumpery, podania na low post, podania na face up. Ivica Zubac grał 26 minut, ponieważ miał pomysł Tyronn Lue na Daniela Theisa, żeby więcej było akcji popowych, czyli pick and pop, cofnięcie się na obwód i widzieliśmy to, ponieważ Daniel Theis rzucił 2 na 4 za 3, miał 11 zbiórek, nie był w stanie tak dobrze kryć Jokicia, jak to robił Zubac. Zubac jednak i tak poprawnie zagrał Russell Westbrook dzisiaj. Fani pewnie Westbrooka też się trochę cieszą, no bo pokazał nam tą energię w fast breakach, kiedy Denver szybko tracili piłkę bądź po prostu piłka nie wchodziła, rozpędzał ofensywę i kończył akcję. Również ofensywnych zbiórek zebrał aż 4 i miał chyba 2 putback layupy, więc jest to naprawdę fajne widowisko go oglądać. James Harden wciąż jednym z lepszych zasłonów zawodników podających po zasłonie, szukających centra. Terance Mann dzisiaj niewidoczny, praktycznie nie musiał być używany. Stał sobie większość czasu na kornerach i po prostu nie dostawał piłki. 1 na 2 i to nie za 3, tylko za 2. Zawodnicy tacy jak Norman Powell, zawsze lubię ich oglądać, są idealnym asetem po prostu dla LA Clippers. Nie dość, że są roleplayerami, no to oczywiście Norman Powell słynie ze swoich floaterów i widzieliśmy to również dzisiaj po zasłonach. Wchodził sobie na kosz, rzucał floatery, ale nie tylko, bardzo agresywny, a chyba ma już 35 lat. Sami Clippersi cały mecz starali się od drugiej połowy zagrać mocniej defensywnie i to mi się podobało. Przed Jamesem Hardenem ich defensywa wyglądała jeszcze lepiej, mając właśnie Batuma i Roberta Covingtona. Stracili tych zawodników, dlatego wygląda to trochę gorzej, ale pamiętajmy, że Kawhi Leonard i Paul George to pierwsza klasa i najwyższy poziom defensywny w całej lidze i to się nie zmieni. Dalej szokuje mnie fakt, że PJ Tucker nie gra, a chyba nie ma kontuzji, także Tyronn Lue trochę wyrzucił go do śmieci i może się poczuć po prostu źle w tym zespole. Nie wiem, co mam jeszcze więcej mówić. Clippersi po prostu więcej wykorzystywali swoich akcji w tym meczu. Wcale nie wyglądało to aż tak źle po stronie Denver Nuggets. Nikola Jokic forsował bardzo dużo rzutów. Aaron Gordon nie czuł się za dobrze, żeby podejmować akcje ofensywne, agresywne. Kentavious Caldwell-Pope nie dostawał bardzo dużo rzutów w kornerze, dlatego też tylko 1 na 3 za 3 i ogólnie szokujący mecz pod względem tego, że mało było rozrzuceń piłki na obwód, co też trochę tak zamykało tą grę Denver Nuggets i nie mieli oni czasu się rozkręcić. Dobra ludzie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Ivica Zubac naprawdę fajny defensor. Mam nadzieję ogromną, że te zespoły spotkają się w playoffach, ponieważ oznaczałoby to, że będzie szansa wyrzucić Nikolę Jokicia z playoffów, ponieważ najważniejszym dla niego strachem jest po prostu ten matchup, a jak na razie w lidze on nie ma matchupów, bo nie ma kto go kryć. A taki Ivica Zubac może naprawdę to zrobić. Nie wierzcie w Nurkicia, który waży niby 130 kg. Nie ma szans. Na razie i cześć.